Mała poczekalnia. Tutaj mamy małą, tak, galeria sław. <laughs> Tutaj niewielka salka do ćwiczeń. Nie uświadczysz tutaj jakichś super ciężkich sprzętów, ponieważ jakby koncepcja pracy z pacjentami polega na tym, że ćwiczymy z nimi w sposób funkcjonalny. Trochę żelastwa mam ukryte w szafie, ale tak jak tutaj widać, drabinka, kilka materacy plus taśma TRX, piłki, trampolina. Jakby bazujemy sobie tylko na takich akcesoriach dodatkowych i tak naprawdę większość to nasza wyobraźnia i jakby sposób dobrania ćwiczeń pod dany problem pacjenta. Więc to jest małe miejsce do ćwiczeń. Zapraszam dalej. Dwa niewielkiej wielkości gabinety do terapii takiej indywidualnej, do terapii manualnej stricte. Zaczynamy zazwyczaj tutaj wywiadem pacjenta, robimy obszerne badanie na stole, terapia manualna jakby szeroko pojęta tutaj, czyli te elementy po przebadaniu. Zazwyczaj następnie przechodzimy do ćwiczeń, gdzie dalej próbujemy sobie unormalizować stan naszego pacjenta. Drugi gabinet, więc tutaj taki sam rodzaj pracy. Aktualnie w gabinecie pracują dwie osoby, czyli moja skromna osoba oraz druga fizjoterapeutka, również o profilu sportowym, bo tak i jak ja jestem emerytowanym <laughs> sportowcem, tak samo Ania miała do czynienia ze sportem. W moim przypadku piłka ręczna, w przypadku Ani to była siatkówka, także też szukam takich osób do współpracy, które mają do czynienia czy miały do czynienia ze sportem i jakby na bazie swojego ciała doświadczały też takiego ruchu i dużo, dużo mocniejszego obciążenia. Na pewno ktoś, kto trenuje, tutaj w tym przypadku celujemy mocno właśnie w osoby biegające przykładowo, na pewno będzie to plus, jeżeli przyjdą do fizjoterapeuty, który sam ćwiczył, sam się ruszał i ma doświadczenie jakby pod tym kątem. I tak naprawdę została nam mała szatnia i łazienka. <laughs> To po treningu. Więc tu jest małe pomieszczenie do przebrania się.